No, dzisiaj jestem pierwszy. O, i rower. Jakiej to okazji ten rower tutaj jest, to ja nie wiem. Teraz to wygląda jak lombard. Rower nawet jest. Telewizory. Ktoś ostatnio przyniósł dwa telewizory wczoraj. Dzień dobry, kolejny dzień w sklepie. O, trzeba zapalić światełko. Opa. Zamówiłem nowe światła, bo te są... Nie wiem, oczy się strasznie męczą. Powiem wam. Co tu się działo, kurde. Pudełko, rower. Wczoraj wyszedłem wcześniej z pracy. Kola, jakaś kartka. O, strach, po prostu strach. Wszystko pochowane. Tutaj, co to? A, to jest coś. O kurde. Ojej, co to za duży telewizor? Do, do naprawy czy to kupiony? Nie kupiłbym takiego, bo to nie ma jak wysłać. A tu dwa telewizory są. Jeden taki, drugi taki. Ho, ho, ho. Bez nogi? Nie, bez nóg. To jakaś groszowa sprawa. Albo wyrwane ze ściany u kogoś. Ale to stare złomy. Nie było mnie raptem cztery godziny wczoraj w pracy. Musiałem wcześniej wyjść. Tak wygląda nasze zaplecze. Jedno miejsce do pracy, stanowisko, drugie stanowisko, trzecie stanowisko, cztery stanowiska na no, pięciu metrach kwadratowych. Tutaj sprzęt przygotowany już do wysyłki, tam. No trochę tego jest, ale mało, mało. Jest tragedia, powiem wam, jeśli chodzi o ilość klientów. Ale zobaczymy, co to będzie. Jeszcze trochę po, popróbujemy, popróbujemy. Dzień dobry wszystkim, witam w nowym dniu. Jest dzisiaj piątek, weekendu początek, ale mamy godzinę dziewiątą, więc trzeba jeszcze popracować. Weekend się zapowiada znowu ciężko, bo jest seminarium, a dokładnie Summer Camp Sario Academy i jedziemy nagrać parę rzeczy, jak to tam u nich wygląda i przy okazji może trochę potrenować, więc będzie dobry weekend, jest siła. Mamy chłodnawy, piękny, wiosenny weekend w Polsce. Jesteśmy w tej chwili w Osirze, tutaj w Warszawie. Zaraz idę sobie zobaczyć, bo dzisiaj się odbywa przez weekend Spring Camp. Ja oczywiście nie mam siły, żeby trenować, ale zobaczymy, jak potrenują sobie, jak trenują sobie tutaj Krav Maga i Defendo, bo się zjechali wszyscy z Finlandii, Szwecji i Polski. Pewnie jeszcze Węgry też są. Zobaczymy, ile osób i jak trenują.
Oczywiście, jak jesteście zainteresowani e, sztukami walki, systemem samoobrony Krav Maga lub Defendo, to zapraszam wejść sobie na stronę Sario Academy. Tam się najwięcej nauczyłem, jeśli chodzi o samoobronę i walkę wręcz. Sario Academy to międzynarodowa organizacja założona w dwa tysiące siedemnastym roku przez Jyrkiego Sario, fińskiego eksperta w dziedzinie sztuk walk i twórcę systemu Defendo. Akademia skupia się na nauczeniu praktycznych systemów samoobrony, takich jak Defendo, Classic Krav Maga, Iron Man Kickboxing, Grappling oraz posiada programy dla dzieci i młodzieży jak Safe Kids, Safe Ten. Założyciel Jyrki Sario to postać o ponad czterdziestopięcioletnim doświadczeniu w sztukach walki i systemach samoobrony, w tym w kickboxingu i Muay Thai, grapplingu, judo, boksie, B J J, Krav Madze, kappa, karate, Wing Chun i innych. W latach osiemdziesiątych współtworzył Szwedzką Federację Kickboxingu. W dziewięćdziesiątym czwartym roku jako jeden z pierwszych Europejczyków uzyskał certyfikat instruktora Muay Thai w Tajlandii. W dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymał czarny pas i certyfikat instruktora Krav Maga od twórcy tego systemu. Sario Academy organizuje liczne seminaria, obozy treningowe oraz kursy instruktorskie w różnych krajach, w tym w Polsce, Finlandii, Węgrzech. W Polsce mają bardzo dużo oddziałów, jeśli chodzi o, gdybyście chcieli trenować, e, Krav Magę lub Defendo. Dzisiaj musi się obejść bez mojego trenowania, bo Jerlyn i dzieciaki zostawiłem w samochodzie. Jedziemy na jakiś spacerek przy sobocie. Ładna pogoda, trochę chłodnawo, czternaście stopni, ale no to chyba jest bluza. No to tak widzieliście, akurat tutaj był B J J. Eee, tak wygląda kamp. Wczoraj był trening na przykład na e, boisku na zewnątrz. I takie zjazdy są kilka razy w roku w różnych krajach. W Finlandii zawsze jest jeden lub dwa, na Węgrzech jest z jeden, dwa, no i w Polsce też są co najmniej dwa. Fajnie to się rozwija, prawda? Całe Sario Academy, możecie sobie wejść na stronę. I naprawdę można się nauczyć samoobrony. Skutecznej i szybkiej. Dam wam link na, na dole, żebyście mogli sobie poczytać, dzieci zapisać na przykład, jeśli sami nie macie czasu, żeby trenować. Eee, Alex chodził. Chodził, ale chyba za wcześnie go zapisałem, a teraz po prostu ma za daleko. No to wiecie, też trzeba siły na zamiary pi-, łapać. Idziemy na jakiś plac zabaw, żeby Mati Lili mogła się pobawić, tak?
No, gdybyście nie spali, to byście poszli zobaczyć, jak trenują. A spaliście. Dobra.
Huh?
You sleep and you don't, if you not sleep, you can go to the, you know, gym and look like how train the, no, you know Istvan.
Dobra. Yeah.
Yeah. Dobra, widzimy się na placu. Chłopaki trenują na sali, a my przyjechaliśmy sobie na plac zabaw tutaj niedaleko nad Wisłą. Nawet fajny. Takie coś. Mati się bawi. Troszeczkę tylko to jest dla starszych, nie dla dzieciaków. Tak. No, Jerlyn się bawi też w domku. O, i Mati nauczył się wchodzić po drabince. Bezpiecznie wchodzi. Trzy punkty podparcia. Uczcie się od dzieci, jak się wspinać. Popatrzcie się. Nigdy się nie uczył, a trzy punkty podparcia są cały czas. No, widzicie? To podstawa w wspinaczce. O, a Jerlyn z Lily są, jest na samej górze. Yes? <laughs> Lily going to the car. Lily idzie do samochodu. Yes, you want drive? Mati, you are a Spider-Man?
No.
<laughs> Nie boisz się?
O te. Nie boję się.
Okej.
Tamtego jestem
Look,
Okay. O, Lily go there. <laughs> No dobrze, jak się nie boisz, to okej.
look, Lily's.
No, a też może
Okay. A, she, she
And uh, we
ganać, tata.
drive the car.
no with uh with her with her date.
Tata, ale też może mnie ganać.
And
A, first date.
Tata, ale też może mnie ganać.
yeah, look, she's so cute.
Może ktoś cię złapać?
Look, she's so cute. The wheels on the bus.
Właśnie rozmawiam z Jerlyn i Jerlyn mi mówi, zobaczcie, co jest za mną, bardzo czysto, woda jest, trawka zielona. Jak ja chcę to zmienić na Filipiny? Paradise jest, raj jest tutaj, a nie na Filipinach.
Tata, widziałem kaczkę.
Prawda? Więc powiedziałem, że tutaj trochę za drogi ten raj.
Tata, widziałem kaczkę.
Kaczkę widziałeś?
No tam.
Kaczka dziwaczka. A co dzisiaj chcesz zjeść na obiad, kaczkę? Czy nie?
E, nie, tylko jest.
Wczoraj jadłeś kaczkę, wiesz?
And when we sat down, I was like, oh, I wish we did that every time for lunch.
No.
Like, why are we
Więc coś w tym jest. Dlaczego chcemy zmienić ten raj w Polsce na ten na Filipinach?
Tata, ja chcę zjeść Spidermana.
Tak?
No. Ale ja chcę zjeść Sonika, bo on moje zrobi Sonic.
Baby, you say what is this? It's paradise?
Yeah. I don't understand what you are looking there in Philippines that you already here the paradise.
No, dobre pytanie, co szukamy? Ciepło.
It, I, I didn't say paradise.
Is the, is the warm.
This is heaven.
A, przepraszam, to jest, to jest, wiecie, e, no, niebo.
I said heaven, not paradise.
This is heaven.
What?
<laughs> No, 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 good, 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 Lily.
You see?
Lily gołąbki chce zjeść. Ganiają gołębie. O, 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 o. Ganiają gołębie. Chyba, chyba wam uciekną. E, dlaczego? Po pierwsze jest tam ciepło. Są ładne plaże. Ja to głównie dlatego. You, you know why? Because it's the water, it's... Go, go. E, water, woda jest y, ciepła w wodospadach. O, Lily się przewróciła. Ale nic się nie stało. Dobra, wracamy do sklepu na jakieś zakupy. No, dobre pytanie. Napiszcie w komentarzu, dlaczego byście chcieli zmienić ten raj w Polsce na ten bałagan na Filipinach, gdzie jest brudno. Poza tym, że tak mówię, tak.
Tata, połóż tu ręce. Połóż tu ręce.
Ten chłopiec cię tego nauczył?
No.
A, jeszcze raz. Aha, no dobra, no przejdź.
Jakie fajne auto.
Jakie fajne.
Come on, Mati. I think it's because it's too many rules, you know?
Mama, look what.
Where?
Za dużo jest zasad, tak.
Where? Here? To men- ah, bec- maybe because I don't know the rule.
A, właśnie.
But I like the place. You know, I like the place, the people.
Właśnie o to chodzi. To jest jeden z powodów, poza tym, że jest cały czas ciepło, że jest ciepła woda, to dla mnie w Europie jest za dużo zasad.
Tata, ja chcę iść tam.
You know why I like the people?
Tata, ja chcę iść
You like the people?
Be-
You say it's racist in Poland.
tam.
no, I like the people that they don't care what other people doing.
Tata, ja chcę iść tu. O, do wakat.
Like they are do- they are minding their own
A,
Tata, mogę iść?
business. In Philippines, huh?
no, obgadują. Ob- It's Marites in here too.
Tata, gdzie mogę
Tutaj Jenny mówi, że każdy tu ma swoje, y, ma innych w
Much better that I don't
Mogę
nosie i nie
know.
idziemy.
obgaduje, tak? A ja mówię, że to nie jest prawda, że jak w bloku się mieszka, albo tak jak na naszej ulicy, to wszyscy wszystko wiedzą i wszystkich obgadują.
Tata, idziemy. Tata, idziemy. Idziemy.
To to jest nie do końca tak.
Idziemy, idziemy, papa.
Oczywiście na Filipinach jest więcej, ale mi się wydaje, że główna taka różnica to jest mniej zasad na Filipinach, mniej ograniczeń, większa swoboda i wiecie, jak zrobicie coś źle, to zawsze można się dogadać.
Pa, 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 pa.
W Polsce nie zawsze. Napiszcie w komentarzach, dlaczego wy byście chcieli pojechać na Filipiny. I wiecie, wiadomo, cena też do życia jest troszeczkę taniej, ale jestem bardzo ciekawy, jaka jest wasza opinia w komentarzach. Co jest takiego fajnego na Filipinach, żeby ktoś chciał tam się przeprowadzić, bo zwiedzić to rozumiem, to każdy by chciał pojechać. Ja pojechałem, no i, i wróciłem z Jerlyn, prawda? <laughs> Ale jestem bardzo ciekawy, co napiszcie w komentarzu.
Po prostu.
Przeczytam wszystkie. Jerlyn miała zrobić małe zakupy i małe zakupy u nas wyglądają tak. Woda, soki, jedzenie. Teraz to trzeba wszystko przenieść. Lily, say hi.
Mama.
Mama, go to mama. Dzień dobry wszystkim. My tutaj przy niedzieli się chilloutujemy, odpoczywamy, ładujemy baterię, ale mam kilka pytań do Jerlyn. Pójdziemy jej zadać bardzo ważne pytania. Good morning, baby. How are you?
I feel very, very good.
You feel very cold? Uh, how much degree today outside? Ah, ah, are you happy, baby? Oh, you feel cold. It's really cold.
I told you I, I'm very cold.
Are you happy?
Huh?
Are you happy?
I'm happy.
Okay.
Starting, I try.
It's meaning you like if I go to work every day for twelve hours.
I like when I train. I didn't say I like you go to.
No, <laughs> no, you, you, you. Oh my God! What? Say hi.
I am happy because I am in training. I train. I have. It's good for mental health, emotional health, you know,
Ah, but, but okay, okay, okay,
Oh, Lila, I gonna build that for you.
physical health.
okay.
I gonna build that.
You say you happy, and you happy because you train.
I feel good.
Why? Why? No, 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 no. Why? Why? I have question. I have question to you.
What? What?
Why you not train if I'm not going to work? I work in the house.
It's our first time that two kids is in school. Now, how can I train if Lily is here?
Yes.
It's it looks a little different to me because when I'm in the house, you don't go to the gym. Only me go to the gym. Now I don't go to the gym. You go to the gym. You, you want what you, you know how I feel when I go to work every day. I go out. Uh, I wake, wake up six thirty. I go out uh, about seven thirty to eight. Left the kids to kindergarten and go to work and go back between seven p m to eight p m when kids sleep and you tell me uh, why you go to the gym when I'm in the work. But if I'm in in house, I work. I don't go to the work far uh, outside. Uh, you don't go to the gym.
How can we go? You don't have, we don't have the same time. Like, like right now, I can go to gym when, when you, everyone sleeping.
Now it looks maybe uh, for for who you train?
What? For myself.
For myself? Mm.
Hmm?
Uh, and what how what you doing? Uh, twelve hours? No, okay, ten hours when I'm in the work.
Training and editing and cleaning. And of course, getting the kids.
Mm. Mm, housewife.
Hmm?
You now it's it's good life for you?
What good life?
Are you happy? You say you're happy now.
Do, do you, I'm happy that we are all healthy. Doesn't... What? Do you want me to cry all the time? You know, if you want me to think about that, I am very stressed. That's why I am changing the, my mind to go to the gym.
Oh, I have.
So I will not think my feelings is valid.
It's only yes, I know, I know.
And now you don't care about what I feel.
First, first three.
I'm trying my best and now you are telling me, I'm happy.
<laughs> Oh, you, I, I give you kiss. Oh.
No, it's not like that.
Mm.
Because it looks like you don't want me to, to focus on something.
Wow, wow. Meow, meow. Oh, Mama, why Mama scream? Yes, you don't know why Mama scream. Mama, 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 like wolf. Wolf, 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 wolf.
We'll be happy with that situation.
Why you feel everyone feel cold?
Because the house is full.
Baby, it's only interview.
Yeah, but but it's it's the way I feel, you know?
<laughs>
It's what will I say? I will be plastic?
No, it's very good you say, but I'm only curious about the gym.
Mm.
You don't train, but ow!
The the
Ow, wow, what are you doing? You slap the tata? Kiss tata. Nauna. Kiss tata.
yeah. You know, I'm getting older. I realize that I I don't need to focus on the shithole.
<gasps> Yeah, you are
I need to focus on myself because I'm getting weak if I don't train.
very good you train. I'm happy you train.
Mm.
But I don't understand why you're angry.
I'm
I only want...
I'm not angry. I'm explaining myself. That's how I explain.
It's the doggy, doggy talk.
Well, it's it's not. How can I? Should I change? If it's the way I talk, should I change?
Ow!
Should I? Okay.
Oh, Lily. Mati, you shoot to me.
You know, it's not nice. What shit?
Lego.
Now you're shooting, Mate.
Ah, Hulk have the gun.
Yeah.
Ah. Lily teraz chuj tam. Lily ma pierwszeństwo.
Tata, tata mi
High five.
Oh no!
Co?
Oh no, cat!
Katy? You scared the Katy? Słuchajcie, dzisiaj będziemy uczyć Jerlyn, jak się kosi trawę i uruchamia kosiarkę. To jest bardzo ważne. We school, yeah?
She wanna go out. You wanna go out there?
Yes, you won't go out, Lily?
Okay, come.
Don't go out alone, okay? It's dangerous. Okay, come on. I learn you how to use the machine. You need push this red button how many times?
I already pushed twice.
Five times, three times more.
One, two, three, four, five.
And yeah, squeeze that red and pull. Okay, two, two times more.
Wait, where?
No, here. Uh, this is something broken. This two times more.
So I will.
No. Whoa! Hide, hide, Lily. Hide, hide, hide. Mama cutting the grass. Flee. Everyone needs flee. Oh. Run, run, run. Mama is the monster. Mama is the monster. Run. Lily, come here. Come, come here. No. A, trzeba tutaj Jerlyn zrobić miejsce. A. Jeszcze bardziej. Come on, Lily, we play. Lily się boi. O! Trafiony! O, a co tutaj? Elefant! <laughs> Nie, nie ma tych.
No to my tak się bawimy dzisiaj akurat. O, darmowy tripod, więc można poużywać. Chodź. Mama is the monster?
Tutaj.
A, będziemy
Tata, wy tutaj.
próbować. A?
Tata, wy tutaj.
To, to do domu musi być. Wiesz, to musimy później do domu zanieść. Ale to później. To jest jeszcze mokre. Na razie położymy tutaj, dobra?
Lily.
O, huśtasz siostrę, ale delikatnie, nie łap jej, tylko huśtaj ją. Tylko huśtaj, odejdź. I po, o, właśnie, i puść.
Lily. Wait.
Nie, Mati, bo Lili spadnie Lili.
Wow.
Ui, łap. Nie, za, nie łap jej, nie łap jej. Bo to boli, Mati, mówię, że nie łap, tylko puść. Bardzo ładnie. Okej, to najważniejsze. Jerlyn umie kosić trawę. Jeszcze nam muszę ją nauczyć, jak wysokość zmieniać, żeby nie skosiła nam za bardzo gleby przy okazji. Ale dobrze jej to idzie, jak na trzeci raz. Tylko teraz miała długą przerwę. E? Very good. Very good. Maybe you make topless? Maybe topless. You cut the grass. <laughs> To długa historia, nie powiem wam tego dzisiaj. <laughs> Ładna pogoda, ale chłodno, powiem wam tak w koszulce. Jak tutaj i idzie. Oho. Pas, pas! Faster, faster! Co?
To jest namalować.
Co? Do malowania?
No, dlatego burzę.
No to maluj. A, do buzi. Buzi to lepiej nie maluj, bo później idziesz na urodziny, wiesz?
Ale, ale można być na urodziny też takie maskę porysować.
A, okej. Teraz trudniejsze, trzeba wymienić jeszcze trawę, tak? Do worka przesypać. To jest chyba najtrudniejsza część całego koszenia, bo tak naprawdę, tak jak dzisiaj pierwsze koszenie, no to ze cztery pięć worków może być.
Oh. You know how?
How can I not?
You, you know? Wow.
Yeah.
Very good. No, it's two-handed. No, no, no.
What?
Left this box, yeah. First, this get up. Oh, and now remove. And uh, very good. Ho, ho, ho.
Teraz Amy
And how you put that to the... This is most uh, problematic part of the cutting grass.
Really?
Yes.
That's the most problematic for you?
Yeah. Patrzcie się, jakie mięśnie tutaj. Muscle, big muscle. Oh, oh.
Sana all.
Oh. Now you train the back, little triceps and the back shoulder.
Huh? It's still twelve days. I make.
O, twelve days. Dzisiaj jest dwunasty dzień treningu Jerlyn. Ma challenge taki trzydzieści dni workout. Jak chcecie zobaczyć, to na, na face, on Facebook and TikTok?
Tata wiesz?
What? Yeah.
Tata wiesz, co ma, co ma seskę Sonika?
Tak, na Facebooku i na TikToku ma challenge ten. Dzisiaj jest dwunasty dzień, codziennie dodaję coś z treningu.
Tata wie, co ma seskę Sonika?
A, takie coś.
Shadow i Knuckles i Amy i Sonic.
Oki. Wait, wait, we you don't know. The, oh, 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 oh. Oh, yes, very good.
Just need to think.
Congratulations.
Why?
Now it's pull. Oh, oh, oh.